Mano. Elowina, to jedziemy i my nagrywamy. Czekaj. To jedziemy i my nagrywamy hit coś tam jest. O, dzięki za 1000. Dobra, no to lecimy. Jake. Wszyscy tutaj są w ogóle. Tak.
They call me the Marsh Girl.
Widzowie jesteście? Jesteście, wszyscy są na premierze. Jak powiedzieć? Ja nie będę wiedzieć, co wy tam pisecie. No, no tak. Wszyscy są? Wszyscy... O, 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 o. Dobra, widzowie, ja zrobiłem pauzę, bo wy chyba nie chcecie tak długo czekać. To lecimy. Lecimy! Wow. Ej, motor. Myślałem, że będzie lepszy. A chyba jest gorszy. Widać, co jest gorszy. No bo to jest na dwa kółka. No to... Aha. Ui, ui. Wygraliśmy! <laughs> Ja, ja, ja. I widzowie, te premiery nie będą tak długie. Bo w sumie nie będę taką długą premierę robić, jak wszyscy. Zaraz w ogóle nie będzie premiery. Będzie dwa premiery zrazu. Zrazu. No to... Ach. B, B. No i już... Jak się psuje motor? O Boże. O ja, o ja. Ej, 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 ej. <laughs> Ej, to jest właśnie śmieszne, że ja mogę... Że to jest... Lepszy jest motor. O, no, ale... <laughs> Dobra, już nieważne.
Ej, musimy jakoś zmienić sobie nick. Nie, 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 proszę, nie, nie, proszę, nie, nie, proszę, nie, nie, ja zaraz zginę, zginę. O nie. Robin Lewandowski albo Robert Lewandowski. Lex. I dobra, ostatnia mapka. Ui. No gazu, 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 gazu. No nie. No gazu rób się, rób. Dawaj, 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 let's go, let's go. Ui. I let's go. I widzowie, no i już gdzieś za 3-4 dni będzie znowu premierka. Ale już z Minecrafta, no bo my będziemy to... Oj. No nie chcemy tą reklamę. Ej. O, o, ojej, dzięki. I know. To będzie za... Mhm. Aha. Dobra. No to... No dawajcie silnik. Silnik. No, o, dobra. Ej, ja w ogóle nie widzę już motory. Tylko te auta pierwsze. O, oj, oj, oj. Nie wiem, po co ten motor wymyślili. No bo chyba chcą. Ale ten motor jest w ogóle... Nie da się jeździć. <laughs> Ej, jeśli będzie zdjęcie, no to ja chcę... O, o, e, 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 next.
Co to jest? Among Us, Among Us, Among Us. Dobra, nie wiem, jak tu się zaprasza, ale co tam? Ej, jak ten w ogóle. No i teraz to. Na, no. No nie, nie mów. Widzieliście to. Nie mów, nie mów, że przegram. Nie mów. Nie. Ej, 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 albo nawet wygrywam. 300 metrów. Ja wiem, jak on. No i... I kto? A, ja wygrałem. No bo ten jest... Nie wiem kto, ale ktoś. I widzowie, proszę, oglądajcie te odcinki do końca. Au, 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 au. Bis. Start. O nie, jakaś nowa mapa. Autobus! No i ja właśnie zrazu. I właśnie tak się zabijam. To jest bez sensu gra. W ogóle nie da się grać z tym. Jak inni gracze. O. No i ja... Dobra, to jest bez sensu gra. Ja nienawidzę te boty. No potem przegrywam, albo nie wiem co. No to jest bez sensu gra. Jeśli mam to...
Ja chcę albo, żeby był motor, albo nie. No bo ja nawet tam było i tak ta kurka, tam gdzie nawet nie dało się grać normalnie. Dobra, to jest ostatnia runda i my kończymy tą premierkę jakby na żywo, co ja nawet nie wiem, jak co to jest. No to jest jakbym miałem kanał na komputerze, no to by już. Mam takie dobre. No nie. Jakaś tam 22, 2022, jakiś tam. Paliwko. Jest! Jesteśmy na pierwszym miejscu. O, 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 o. I dwie. No jeszcze, no ja. I widzowie, ja nie mogę. No stąd. To już musiałem przegrać. No ale jestem na pierwszym miejscu. No to co, widzowie, kończymy? Co to? No to widzowie, co? Kończymy ten odcinek. No to to będzie na razie na tyle z tego odcinka. No to co, widzowie? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!